Ziemniaki La Bonnotte. Nie przypuszczałbyś, że ziemniaki mogą kosztować nawet 600 euro za kilogram. Dlaczego ta francuska odmiana ziemniaków jest tak piekielnie droga? Jak twierdzą smakosze, ma charakterystyczny słonawy smak. Ponadto jest uprawiana tylko na jednej z francuskich wysepek i roczne plony nie przekraczają 100 ton. Za to mimo wygórowanej ceny, co roku całe zbiory La Bonnotte rozchodzą się w szalonym tempie. Grzyby Matsutake. Grzyby od wieków są ważną częścią kuchni japońskiej. Do najcenniejszych należy odmiana Matsutake, spotykana też w Korei, Chinach i kilku innych miejscach na świecie. Cenne grzyby żyją w symbiozie z korzeniami drzew i nigdy nie pojawiają się w tym samym miejscu więcej niż jeden raz. Co więcej, rosną jedynie pod czerwoną sosną japońską. Kilogram ekskluzywnego przysmaku kosztuje 2000 dolarów. Grzyby te są, jak twierdzą osoby, które je spożyły, mięsiste, mają łagodny i delikatny smak i aromat. Japończycy nazywają Matsutake królem smaku jesieni i podają je wyłącznie na specjalne okazje. Arbuz Densuke. Jest to najdroższa i najbardziej ekskluzywna odmiana arbuza. Arbuzy te uprawiane są od ponad 30 lat na Hokkaido. Charakteryzują się wyjątkowo słodkim smakiem oraz ciemną, prawie czarną skórką. Idealnie okrągłe owoce przewiązane ozdobnym sznurem często kupowane są jako prezenty. Densuke na aukcjach potrafią osiągać wysokie ceny. W jednej z licytacji tych arbuzów w Sapporo cena jednej sztuki osiągnęła 500 tysięcy jenów, czyli około 18 tysięcy złotych. Nie jest to jednak najwyższa kwota, jaką zapłacono za ten specjał. W 2008 roku został on sprzedany za rekordową sumę 650 tysięcy jenów, czyli około 24 tysięcy złotych. Za sztukę takiego arbuza w Europie trzeba zapłacić około 6 tysięcy euro. Wołowina Kobe. Najdroższa wołowina na świecie pochodzi z japońskiego regionu Kobe, a otrzymuje się ją ze specjalnie hodowanej odmiany krów rasy Wagyu. Zwierzęta karmione są ekologiczną żywnością i hodowane bezstresowo. W tym przypadku oznacza to pojenie piwem przy dźwiękach muzyki klasycznej, a także codzienny masaż. Dzięki temu krowom odkłada się jedynie bardzo cienka warstwa tłuszczu, powodując, że ich mięso zyskuje niespotykaną marmurkową fakturę. Cena, jaką trzeba zapłacić za kilogram, zaczyna się od 200 euro w górę.
KawaKopiLuwak. Całkowita roczna produkcja tej kawy to jedynie 225 kg przetworzonych nasion. To jeden z głównych powodów, dla których pochodząca z indonezyjskiej Sumatry kawa uchodzi za najdroższą na świecie. Sposób pozyskiwania ziaren jest niekonwencjonalny. Zbiera się je ręcznie z odchodów dziko żyjących łaskunów, które zjadają tylko najlepsze owoce kawowca. Wydalone nasiona tracą gorzkość w wyniku częściowego strawienia i fermentacji, dzięki czemu kawa uzyskuje swój niepowtarzalny smak. Cena, jaką trzeba zapłacić za kilogram, to uwaga, około 1000 euro za kilogram. Tuńczyk błękitnopłetwy. Tuńczyk błękitnopłetwy nie bez powodu jest uznawany za najdroższego tuńczyka na świecie. Co jakiś czas odbywają się aukcje, na których licytowane są szczególne okazy tej ryby. Przykładowo w 2017 roku rekordowy egzemplarz tuńczyka błękitnopłetwego został sprzedany na aukcji w Tokio za sumę prawie 1,5 miliona euro. Choć ta cena przyprawia o zawrót głowy, to rekordowa cena, jaka została osiągnięta w styczniu 2019 roku, to tuńczyk błękitnopłetwy sprzedany za blisko 3 miliony dolarów. Kawior z bieługi. Najlepszy i najdroższy, a zarazem najbardziej pożądany naturalny kawior. Ikrynki charakteryzują się stalowo-czarnym odcieniem przechodzącym niekiedy w czarny. Surowiec pochodzi z regionu uznawanego za miejsce pozyskiwania najlepszego na świecie kawioru, czyli basenu Morza Kaspijskiego, oraz pakowany jest w szczerozłote puszki. Bieługa to rzadki gatunek jesiotrowatych zagrożony wyginięciem, dlatego jej ikra jest trudno dostępna i uznawana za jedną z najdroższych na świecie, a jej cena wynosi od 80 tysięcy złotych za 250 gram. Ananas czerwony. Ananas bracteatus, zwany też czerwonym, rośnie głównie w Brazylii, Paragwaju i Argentynie. Co ciekawe, jest tam uznawany za roślinę ozdobną, którą często sadzi się jako żywopłot ze względu na jej niewielką wysokość. Nie stoi to jednak na przeszkodzie, by zajadać się niewielkimi owocami tej rośliny. Przeszkodą może być tylko jej cena. Ananas czerwony kosztuje bowiem nawet 160 dolarów za sztukę. Winogrona Ruby Roman. Winogrona Ruby Roman są nie tylko najdroższą i najsłodszą, ale też największą odmianą winogron na świecie. Jedno grono może osiągać wielkość piłeczki do ping-ponga. Cała kiść z kolei nie może zostać sprzedana, jeśli waży więcej niż 700 gram. A ile trzeba za nią zapłacić? Ceny są zróżnicowane, ale najdroższa do tej pory kiść została sprzedana za 8,5 tysiąca dolarów.
Szafran. Najdroższa przyprawa świata, czyli szafran, ceniona jest przez człowieka już od kilku tysięcy lat. Produkt otrzymuje się ze słupków krokusów. Kwiaty są ręcznie zbierane, a następnie suszone. Aby uzyskać 1 kg luksusowej przyprawy, trzeba zebrać kilkaset tysięcy kwiatów. Jest to jeden z powodów, dla których szafran osiąga tak wysokie ceny. Kilogram tego rarytasu wart jest około 6000 dolarów. Na dziś to wszystko. Jeśli podobał Ci się materiał, nie zapomnij zostawić kciuka w górę i zasubskrybować kanału. Pomoże mi to dotrzeć do większego grona zainteresowanych, a Ciebie nie ominie żaden nowy materiał na moim kanale.